Dzwoni ktoś, kto przedstawia się jako policja. Mówi, że twoje konto jest zamieszane w przestępstwo i żąda loginu do banku. Telefon dzwoni. Odbierasz. Głos jest poważny. Pana konto zostało wykorzystane do prania brudnych pieniędzy. Prosimy o współpracę. Pytają, z jakiego banku korzystasz. Proszą o login. Proszą, żebyś nikomu nie mówił, bo to tajna akcja. Brzmi jak scenariusz z filmu? To rzeczywistość. Oszuści podszywają się pod policję i urzędy, by wyłudzić dane, dostęp do konta, a nawet pieniądze. Zapamiętaj. Prawdziwa policja nigdy nie prosi o hasła, loginy ani przelewy. Rozłącz się. Samodzielnie oddzwoń na oficjalny numer. Udostępnij ten film, bo ktoś z twoich bliskich może być następny. Obserwuj nas, uczymy, jak nie dać się nabrać.